Cześć, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu. I dzisiaj gościmy naszą koleżankę serdeczną, która podobnie jak my zajmuje się tematami związanymi z tym, czego doświadczyła w swoim życiu. <laughs> Joanna Janas Sajdak. Asiu, proszę Cię, przedstaw się troszkę szerzej, opowiedz, czym Ty się zajmujesz właśnie.
W ogóle dziękuję, witam wszystkich bardzo serdecznie, bardzo dziękuję za zaproszenie do tej rozmowy. Jest mi niezmiernie miło, że mogę gościć w tym podcaście. No tak.
Nam jest miło, że przyjęłaś zaproszenie.
To z przyjemnością.
<laughs> Dzięki, dzięki.
<laughs> Tak, jakby ja pomagam, wolę mówić, że się nie wypalić, natomiast <laughs> ja doświadczyłam wypalenia zawodowego tak dość mocno i intensywnie i sporo rozpoznawałam ten temat zarówno pod względem badań i osobistym. I tworzę markę Droga ku sobie, <laughs> bo to jest droga do tego według mnie, żeby właśnie się nie wypalać, żeby pracować w zgodzie ze sobą, żeby dbać o siebie i <laughs> z szacunkiem do siebie pracować po prostu, tak? Ale też ta droga ku sobie, czyli ta praca z emocjami, z układem nerwowym, z poznawaniem siebie, pozwala nam wybierać to, co nam służy, pozwala mówić nie temu, co nam nie służy, ale właśnie też, jakby to powiedzieć, z tego miejsca, kiedy już jesteśmy blisko siebie, inaczej się pracuje. <laughs> Inna energia jest w pracy. I jakby doświadczam tego obecnie, bo ja oprócz tego, że jestem coachem i pomagam właśnie z tym wypaleniem, jestem też nauczycielem języka angielskiego. Ja odeszłam ze szkoły w 2021 roku totalnie wypalona, z myślą, że nigdy w życiu do pracy w szkole już nie wrócę. We wrześniu wróciłam i uważam, że to było super, bo ja wreszcie mogę zobaczyć, jaka jest różnica, kiedy pracuje się właśnie z pewnymi schematami i jak one wpływają na nasze samopoczucie i na nasz poziom energii na co dzień, a jak to wygląda teraz. <laughs> I ta różnica jest tak diametralna, że ja po prostu przez pierwsze tygodnie, miesiące to ja nie mogłam się nadziwić, że to jest możliwe. Moje koleżanki patrzą na mnie, tak, pokaż nam, jak to się robi.
<laughs> No, to wspaniała droga, która wymagała pewnie sporo odwagi od ciebie, no bo przecież to nie jest łatwo podjąć decyzję o takim comeback po prostu, nie? <laughs> Jeżeli coś się zarzuca z powodów zdrowotnych czy z jakichkolwiek innych i później powrócić znowu z podniesioną głową, to nie jest łatwo, ale myślę, że to jest też taka właśnie, jak wspomniałaś, piękna droga do tego, żeby zobaczyć siebie w innej jakości, prawda?
Tak, ale to jeszcze jest tak, że chodzi się już inaczej, ale też w inne miejsca. Inne miejsce się wybiera. To jest to właśnie, jak ktoś mówi, jak w rozwoju się mówi o tym, że jak się energia w nas zmieni, to na zewnątrz się zmienia, to tak ja tego doświadczam, że po prostu ta jakość jest inna i ja wybieram inaczej i ja reaguję inaczej.
Mhm.
To jest kluczowe.
Mhm. No właśnie, i ja pamiętam z historii, którą mi opowiadałaś, którą znam odnośnie tego, jaka była twoja ścieżka, że tobie bardzo pomogła też praca z ciałem, ale poprzez pracę z końmi, prawda?
Tak, tak. Ja jestem facylitatorem programów rozwojowych z końmi, ale ponieważ większość osób nie wie, kto to jest facylitator, więc ja upraszczam, że jestem coachem.
<laughs>
Natomiast tak, ta praca była wyjątkowa i konie w sposób niezwykły właśnie pomagają w pracy z energią i z emocjami i z własnym ciałem. Tak jakby zauważaniu tych emocji we własnym ciele, jak się je czuje, bo my często jesteśmy odcięci od tego ciała, funkcjonujemy mocno w głowie. Emocje są, my gdzieś je spychamy, blokujemy, nie chcemy mieć do nich dostępu. I rzeczywiście mi ta praca z końmi bardzo pomogła w tym, ale też konie pomogły mi w ponownym wyjściu do ludzi, bo w pewnym momencie jednym z aspektów wypalenia zawodowego jest to, że jesteśmy zmęczeni ludźmi.
Mhm.
Bardzo zmęczeni ludźmi. <laughs> Ja bardzo, bardzo byłam zmęczona ludźmi i nie byłam w stanie spotykać się z ludźmi. Natomiast praca z końmi, taka indywidualna, uczenia budowania się zdrowych relacji w końskim stadzie w ogóle pomogły mi w tym, żeby wyjść z powrotem do ludzi już troszeczkę odważniej, już z innymi umiejętnościami budowania relacji. I jak czułam, że mogę to z końmi, to że mogę już wyjść do ludzi. I potem był taki krok wyjścia do ludzi online, a potem już wyjścia do ludzi na żywo, kiedy ja rzeczywiście byłam gotowa. U mnie to był długi proces. Też wynikało to wszystko z mojej historii, to dlaczego mi tak trudno było z ludźmi. Bo tak naprawdę w tym wypaleniu, wiecie, są badania, mówi się o tych niespójności, że to często się upraszcza, że wypalamy się dlatego, że na przykład nie wykonujemy pracy, która jest nasza. W moim przypadku to nie była prawda. Że to było, wiesz, moje podejście do tego, wszystkie sprawy takie emocjonalne, które ja próbowałam gdzieś tam załatwić w relacjach pracy i ludzie, z którymi pracuję, z którymi rozmawiam, mają bardzo podobnie. Tak, że jakby warunki zewnętrzne to jest jeden aspekt, organizacyjne, które mają wpływ oczywiście na nasze samopoczucie i nie mówię, że nie, ale warto też spojrzeć na tą drugą stronę, właśnie na to, jak my wchodzimy w relacje w pracy, co my wkładamy do tej pracy, tak, co my tam załatwiamy takiego, co w ogóle nie jest tu i teraz, jest być może gdzieś tam z naszej historii i to nas mocno obciąża. To są te nasze schematy, te perfekcjonizmy, To nadodpowiedzialność, naddawanie ciągle, tak? Próba uzyskania akceptacji na zewnątrz. Jak się tutaj znajdzie odpowiednie miejsce, to robi się zupełnie inaczej. I tak, i konie były jakby moją wielką miłością są do tej pory i takim pomostem do ludzi z powrotem.
Mhm. Do koni jeszcze za chwilkę wrócimy, natomiast ja tutaj usłyszałam jedną bardzo ważną rzecz i chciałabym troszkę pójść w głąb, żeby to wybrzmiało mocno, bo ja czuję, że ważne jest mówienie o tym, jaka jest prawdziwa przyczyna wypalenia. I tak jak powiedziałaś, ja też uważam, że choćbyś miała wspaniałą pracę, którą kochasz ponad życie i w zasadzie czuła nawet, że nie pracujesz, ale kiedy zapominasz o swoim ciele, to wcześniej czy później ono się odezwie. I to jest bardzo często ten element, który później jest jakby przyczyną tego, że czujemy wypalenie, tak? Że czujemy niechęć, zmęczenie, marazm codzienności, zamykamy się w sobie, zamykamy się też na innych ludzi. To jest takie, myślę, że bardzo ważne i w tej chwili dotyczy to, przynajmniej my to z Anią obserwujemy na co dzień, bardzo wielu kobiet, które są pozamykane w swoich ciałach, które nie czują ciała. Jak pytasz klientkę, gdzie czujesz tą emocję, to ona nie jest w stanie umiejscowić jej w ciele, że to jest gdzieś tam w brzuchu na przykład, jakaś złość się pojawia, albo gdzieś jakiś smutek przy ciąży na ramionach. Tego po prostu nie jest w stanie. Jest głowa. Jeżeli głowa jeszcze nazywa te emocje, to jest super, bo jakiś tam kontakt z nimi jest, ale to jest na poziomie głowy, natomiast zejście do ciała to już jest jakby poziom, który no, warto na pewno wypracować, żeby po prostu to ciało uruchomić, no bo przecież to nie tylko chodzi o to, żeby czuć to, co jest postrzegane jako negatywne, ale przede wszystkim, żeby odczuwać więcej tej przyjemności w życiu. A nasze ciała, kobiece ciała są szczególnie skonstruowane w tym celu, żeby tą przyjemność odczuwać, przepuszczać przez siebie i dalej wysyłać w świat, dawać innym, więc na pewno warto to w sobie odkrywać i po prostu zmieniać też swoje najpierw wzorce tutaj na poziomie oczywiście podświadomości, bo tak jak powiedziałaś, te wzorce nami rządzą, ale one później dokonują blokad w ciele i to jest mega ważne, żeby się tym zaopiekować. No właśnie, no właśnie.
Tak, jakby to jest też moje doświadczenie. Ja bardzo często przychodzą do mnie osoby, które mówią, ja już mam to wszystko przepracowane, opowiedziane, 3 lata w terapii. I zaczynamy czuć i nagle się okazuje, że dochodzimy do sedna, bo to 3 lata mówienia i mówienia i bycia tylko w głowie niestety nic nie zmienia, osoba jest w tym samym miejscu.
I tak jak mówisz, to jest proces, tak? I też to, co ważne powiedziałeś, że właśnie to, że mamy słowa, to jest dobre, bo my potrzebujemy słów, żeby nadać znaczenie temu, czego doświadczamy w ogóle. Jeżeli nie mamy, nie brakuje nam tych słów, to jest nam to trudno zrobić, ale to działa też w drugą stronę. Jeżeli my mamy słowa, ale nie mamy czucia, to nie ma żadnej transformacji. To ciągle tkwimy w tym samym miejscu. Jakby kolejne rozmowy z kolejnymi osobami, spotkania, po prostu mi to bardzo pokazują, ale to też jest moja historia, bo ja byłam <laughs> dotąd. I u mnie bardzo wyraźnie ciało pokazywało, ale ja zupełnie nie znałam jego języka. Aż wylądowałam na sorze tam z przesuniętym kręgiem, tydzień w pozycji horyzontalnej w ogóle na tramalu. I dopiero dzięki warsztatom rozwojowym ja się dowiedziałam, że tak naprawdę to chodzi o emocje, o to, że ja tego ciała nie słucham, to ono mówi weź, przestań już, nie, nie, to ja jeszcze się dokręcę, zrobię to i tamto i jeszcze poćwiczę i pójdę na konie właśnie tak, mimo że tu już wszystko mówi, nie, weź, połóż się, odpocznij. <laughs> Więc to tak, to słuchanie ciała to jest bardzo ważna rzecz, bo ono daje nam sygnały zawsze, tylko tak jak ja to nazywam, właśnie my musimy się nauczyć języka swojego ciała. Tak jak uczymy się języków obcych, jesteśmy odcięci od ciała, potrzebujemy się nauczyć jego języka.
Tak jest, tak jest. Opowiedz mi proszę, co to znaczy być facylitatorem od koni?
<laughs> Wiesz co, to jest, facylitator to jest osoba, która wspiera proces. Proces grupowy albo proces indywidualny. Z końmi pracujemy z ziemi, jakby nie trzeba mieć wcześniejszego doświadczenia w pracy z końmi, bo to są bardzo proste ćwiczenia. Natomiast konie są wysokoprojekcyjne. To znaczy my bardzo łatwo patrząc na konie widzimy w nich cechy <laughs> pewne, których nie chcemy widzieć u siebie albo nie jesteśmy w stanie widzieć u siebie. My to robimy też z ludźmi bardzo często, natomiast u koni to widzimy szybciej. Widzimy pewne zachowania, które w jakiś sposób interpretujemy, tak? On tak jakby pomagają nam zobaczyć to, co jest w środku. I konie mają taką magiczną cechę, że one nie widzą masek, które my zakładamy przez całe życie. One jakby widzą przez maski do sedna, do tego, kim my naprawdę jesteśmy. I są takie, ja jakby obecnie nie pracuję z końmi, natomiast te warsztaty, które przeprowadzałam, te spotkania indywidualne, które przeprowadzałam, mają taką, coś takiego niezwykłego w sobie, że widać ten moment, dosłownie, fizycznie widać ten moment, kiedy osoba spotyka się z tymi częściami, których tak dawno nie widziała. I dla mnie to zawsze jest takie, ach, No, że to tak widać, tak? Więc praca z końmi polega na tym, że w ich obecności łatwiej nam zobaczyć nasze własne wnętrze. W tych ćwiczeniach, które wykonujemy, łatwiej nam zobaczyć schematy działania. Na przykład to, że ja <laughs> zawsze wybieram najdłuższą drogę poznania, <laughs> akurat to jest takie moje, ale też na przykład odkryłam w pracy z końmi na swoim pierwszym warsztacie właśnie dlaczego w relacjach mi nie wychodzi za dobrze. Bo ja jakby tak mocno starałam się zaspokajać potrzeby innych, żeby czuć się przyjętą, że właściwie zgadzałam się na wszystko, tam nie było żadnych granic, nie było żadnych umów co do tego, co do naszej współpracy, tak? To było dla mnie bardzo wyczerpujące, wypalające.
Jak to numerologiczna dwójka z 11.
Tak. <laughs> Tak, to ja. Nie jest łatwo.
I ja. <laughs> I Ania też trochę.
O, proszę, dobrałyśmy się.
Z dnia urodzenia, tak jest.
Tak, z dnia urodzenia.
<laughs> Tak. To jest <laughs> temat granic, nasz granic.
Tak jak dziewczyny. Tak, granice.
Temat to nasz temat.
Tak jak opowiadacie, ja Wam się troszeczkę przysłuchuję tutaj, to pokazuje mi się taki obraz nas w takich pudełkach pozamykanych. I przechodzimy z pudełka do pudełka. W pracy jesteśmy w pudełkowym pudełku, w domu jesteśmy w pudełku domowym i tyle. No właśnie. I jest tyle. Praca, dom, praca, dom, praca, dom. I jak tutaj, Joasiu, powiedziałaś o tym, że zaczęłaś pracować ze sobą i dołożyłaś kolejnego pudełka, ale to było całkiem inne pudełko, które zaczynało się powolutku otwierać i przez to odkrywałaś siebie. I ja zauważam wśród ludzi, że jeżeli mają swoje pudełka, które właśnie się otwierają, które są związane z nimi, z ich pasjami, z odkrywaniem siebie, to nawet jak przychodzą do pracy, to są inni ludzie, bo oni mają ten czas dla siebie, oni są poza pracą i domem, pochłonięci właśnie swoją pasją, z sobą, tak? Swoimi zajęciami i robieniem tego, w czym są dobrzy, albo coś, co przynosi im radość, szczęście, tam gdzie się spełniają, więc automatycznie oni tam doładowywują swoje baterie, można powiedzieć, zmienia się ich całkiem energetyka i z tą energią wchodzą albo do pracy właśnie, albo do rodziny, do relacji. I to jest całkiem, i to są inni ludzie, niżeli ci ludzie, którzy właśnie żyją w pudełkach dom, praca, dom, praca. Mają przestrzeń dla siebie i to całkiem inaczej wygląda. I właśnie tak jak ty powiedziałaś o tych koniach, to była twoja przestrzeń.
gdzie odkrywałaś siebie, tak? I chodzi o to chyba właśnie, żeby znaleźć tą swoją przestrzeń, gdzie będziemy spełnione, gdzie będziemy robić coś dla siebie, gdzie nas to będzie pochłaniało, aby zmienić tą energię, aby z tą energią wejść w te przestrzenie właśnie pracy i domu, gdzie będziemy po prostu tym światełkiem, tą iskierką i od tej iskierki będziemy automatycznie w tej pracy zauważać te fajne rzeczy. I w domu tak samo. A wiemy, że na czym skupiamy uwagę, to rośnie, więc tu też na tym to polega. I no właśnie, bo i bądźmy przykładem też dla innych ludzi, bo też często słyszę coś takiego, że praca to pół biedy, zawsze się to robi się swoje, ale ci ludzie, którzy mnie otaczają, to już jest gorzej. I właśnie zmieniajmy to też otoczenie, biorąc pod uwagę, że my będziemy tą iskrą do zmiany. I to, co ty powiedziałaś o swoich znajomych, nie? Ty powiedz, jak to jest, nie? Że zmienić to flow, zmienić to nastawienie, bo my też chcemy tak, nie? I chcemy na takim samym flow pracować jak ty. I bądźmy tego przykładem właśnie, zmieniając to pudełko na swoje pudełko, na swoje pasje, na swoje narzędzia, metody, które spowodują, że będziemy ładować baterię do tego.
Tak, to prawda, że jak nie wypełniamy swojego życia tylko pracą, bo często osoby wypalone w tej pracy spędzają dużo więcej czasu, nie tylko fizycznie, ale przede wszystkim w głowie. One są tak oddane tej pracy z różnych względów. Tak? Tutaj to może być rzeczywiście prawdziwa pasja, bo ktoś może w pracy realizować swoją pasję, ale to może być właśnie to doładowanie emocjonalne. Natomiast jeżeli ma się takie granice też właśnie, bo to o czym mówisz, to też są takie granice, gdzie się kończy moja praca, gdzie się zaczyna moje życie osobiste, <laughs> gdzie się zaczynają moje pasje, czy ja w ogóle mam pasję, czy ja pamiętam jeszcze, co ja kocham, czy ja już tak odeszłam daleko, czy odszedłem daleko od siebie, że ja już w ogóle nie wiem, co mi sprawia radość, tak? Bo to jest też o tym, że my czasami tak daleko odchodzimy od siebie, że potem ciężko nam sobie w ogóle wyobrazić, co to jest to coś, co mnie tak rozpali, co mi da energię. Tak sobie myślę.
Mhm. A ja, Asiu, jakbym przyszła teraz do Ciebie jako osoba na przykład, gdzie jestem 18 lat w tej samej branży, w tej samej instytucji, I mam dosyć. <laughs> Na takiej zasadzie, że nie chce mi się dochodzić, nie chce mi się chodzić do pracy, nie chce mi się rano wstawać. Jak przychodzę do tej pracy, to denerwuję się, jak przychodzę, to jestem zmęczona i marzę tylko o tym, aby położyć się w łóżku. Co by było takim, co byś mi powiedziała?
Wiesz co, ja zawsze podchodzę do tematu bardzo szeroko i badam, sprawdzam, gdzie jest ta prawdziwa przyczyna. Bo jeżeli my nie znajdziemy prawdziwej przyczyny, nie zdiagnozujemy tego, co jest u sedna, to my możemy się kręcić w kółko i wylać dziecko z kąpielą. I tak naprawdę marnować energię. Dla mnie energia jest ważna, bo jakby nie jestem typem energetycznym, mam jej mało, więc <laughs> ja ją bardzo szanuję i wszędzie widzę na każdym kroku, gdzie ją można zaoszczędzić. Więc dla mnie to jest marnowanie energii. Więc ja jakby zazwyczaj w godzinę, półtorej jesteśmy w stanie dojść do sedna podczas rozmowy i potem pracujemy z tym konkretnym problemem, tak? Jakby przebudowujemy trochę schemat, bo to na tym tak naprawdę polega, tak? Żeby po pierwsze zobaczyć ten schemat, w którym funkcjonuje. I to, tak jak mówię, to mogą być zarówno warunki zewnętrzne, może się okazać, że rzeczywiście to nie była moja praca, to nie była moja ścieżka, bo na przykład próbowałam realizować czyjeś oczekiwania, bo mi kiedyś ktoś powiedział, że to będzie super robota i będę miała pieniądze, to pójdę w tym kierunku. To może to być. To może być tak, że to była taka pasja moja, że ja po prostu tyle włożyłam w tę energię, że w tym momencie dałam z siebie za dużo i zapomniałam o sobie, zadbać o siebie, dawać sobie, bo kobiety z tym mają ogromną trudność. Z dawaniem sobie, z przyjmowaniem, ta przyjemność, o której Magda mówiłaś, wiele kobiet ma w ogóle problem z przyjemnością, z odczuwaniem przyjemności, z dawaniem jej sobie, czymkolwiek ona jest dla danej osoby, tak?
Tak.
Ale wypalenie też może wynikać właśnie z tego, że są bardzo, bardzo stresujące warunki, w których musimy przebywać przez długi czas i one nie są spójne z nami w jakimś stopniu, albo jest to nadmiar pracy, a nam brakuje zasobów, albo to jest jakaś różnica gruba w wartościach. Wartości zawsze będą powodowały, że my nie będziemy się, ta różnica wartości miejsca, w którym pracujemy, współpracowników i naszych własnych też będzie to powodowała. To mogą być właśnie relacje i sposób, w jaki my w nie wchodzimy albo w jaki są budowane. Więc jakby nasze poczucie wpływu, jak my je określamy, czy my je w ogóle dostrzegamy, tak? Gdzie my inwestujemy tą energię, jak zarządzamy swoim czasem, ale też jak zarządzamy swoją energią. Więc <laughs> jakby ja tak kompleksowo patrzę na problem i staram się dotrzeć do sedna, tak? I jakby zazwyczaj pracujemy od razu z tym, co jest u sedna u danej osoby, bo to każda historia jest inna.
Przyczyną.
Ja mam swoją, tak? Ale ja wiem, że każda historia jest inna i u każdego przyczyna będzie leżała gdzieś indziej.
Super, super, ze względu na to, że idziesz do fundamentów, idziesz do przyczyny, bo tak naprawdę to, że nam się nie podoba w danej pracy, bądź jesteśmy wypalone zawodowo, to już jest skutek.
Tak. Tak, ja tak zawsze mówię, że to jest symptom, że
<laughs>
Mhm.
gdzieś tam odeszłyśmy od siebie, tylko właśnie trzeba znaleźć to miejsce, w którym gdzieś najbardziej nam utyka ta energia, to gdzie co najbardziej nas uwiera, co najbardziej nie jest spójne z nami.
Fundamenty są podstawą. <laughs> Tak samo jak u nas, jak my też pracujemy, to my też idziemy do tych fundamentów, idziemy do podświadomych programów, które powodują później daną sytuację i dojście do tych programów powoduje właśnie, że rozpuszczamy, ale każda nasza klientka, każda dziewczyna jest inna i ta przyczyna tak naprawdę jest gdzie indziej. Gdzie indziej jest ten problem, gdzie indziej jest ten zaczątek, można powiedzieć. I dochodząc właśnie do tej pierwotnej przyczyny, jesteśmy w stanie później automatycznie zmieniać nasze przekonania, zmieniać nasze podejście i zmieniać ten cały ogląd do tej całej sytuacji, tak?
Tak, bardzo. Mhm.
I to jest super właśnie, że indywidualnie podchodzimy do każdej z dziewczyn, podchodzimy indywidualnie do naszej klientki.
Jakby dla mnie jest to tak bardzo ważne, bo kiedy pracuję z kimś jeden na jeden, naprawdę mogę skutecznie to zrobić, nie? Jakby wtedy nie zostawiam osoby <laughs> do tego, żeby sama gdzieś poszukiwała, więc ja lubię tą formę pracy, ale tak, masz rację, jakby to dokładnie to, fundamenty, dojść do sedna, żeby jakby nie rozpraszać się na różne obszary, tylko znaleźć tą prawdziwą przyczynę. Wtedy jesteśmy w stanie bardzo skutecznie pracować. Ale też pracujecie z relacjami, prawda?
Mm.
Z osobami w relacjach też się wypalamy. Tak jak mówię, jedna z definicji wypalenia zawodowego mówi o tym, że jest to, Krystyny Maslach, że jest to, wypalenie jest syndromem, który powstaje w wyniku niezaopiekowanego stresu wynikającego z relacji interpersonalnych. Tak? My też mamy relacje z naszą pracą, mamy relacje ze stanowiskiem, ale przede wszystkim my w pracy spotykamy się z ludźmi. No chyba że ktoś jest informatykiem i pisze, i tylko programuje i siedzi tylko przed komputerem, to wtedy brak relacji może być <laughs> przyczyną tego wypalenia, tak? Natomiast te relacje międzyludzkie to jest clue w ogóle naszego istnienia, naszego szczęścia, a one zaczynają się od dobrej relacji ze sobą. Dopóki ja nie wiem, kim jestem, co czuję, w ogóle czego chcę, tak, bo tak dawno siebie nie pytałam w ogóle, czego potrzebuję, co mi sprawia przyjemność w ogóle, co ja bym chciała zjeść na śniadanie na przykład, takie proste rzeczy, no to jak ja mogę w ogóle spotkać się z drugą osobą?
O.
A my się spotykamy z tą drugą osobą, jeszcze mamy oczekiwania wobec niej.
Pełni. Tak, i często te nieświadome oczekiwania wobec tej osoby, których ta osoba w żaden sposób nie jest w stanie spełnić, bo znowu projektujemy tak jakieś swoje rzeczy na nie, albo przenosimy emocje gdzieś tam niezaopiekowane z dzieciństwa.
<laughs>
Ja <laughs> po swojej relacji osobistej i innych wiem, jaką to ciężkość wnosi do relacji, nie? Więc jakby <laughs> dawno temu przeczytałam takie zdanie. Chcesz coś zmienić, zmień, ale zacznij od siebie. <laughs> Jakby poszłam tą drogą. <laughs> Dobrze mi to zrobiło <laughs> we wszystkich obszarach mojego życia. Bo prawda jest taka, że jak od tego zaczniemy, to niezależnie gdzie nam utyka, wszędzie zrobi się lepiej, jaśniej, lżej, radośniej. Naprawdę w każdym obszarze życia wtedy.
Tak, to prawda. Też dużą wagę przykładamy do tego, żeby zawsze kierować do środka, nie na zewnątrz. <laughs> Uwagę naszych klientek, uwagę własną też. Zawsze jak coś na zewnątrz nam pokazuje, że jest nie tak, no to warto na pewno patrzeć najpierw na siebie.
Tak, ja zawsze bardzo uważnie słucham tego, co mówię do mojego męża. <laughs> To zawsze jest o mnie.
<laughs> Oj tak, oj tak. Oni są najlepszymi naszymi lustrami zawsze. Nasi partnerzy, nasi mężowie. To jest fantastyczne lustro. Konie, jak usłyszałam od ciebie również.
Tak.
<laughs> I to jest bardzo dobra wiadomość dla tych, którzy być może nie mają albo właśnie poszukują, <laughs> więc po części też dla grupy naszych klientek. Jest to cenne i sobie zabieram z tej rozmowy, bo zupełnie o tym nie wiedziałam, szczerze powiem, że konie są aż tak bardzo, bardzo wrażliwe. Wiedziałam, że zwierzęta owszem, natomiast że konie w taki sposób odbierają naszą energię, zupełnie nie było mi to znane, więc dziękuję Ci za tą wiedzę.
Tak, konie wyczuwają nasze emocje dużo wcześniej, niż my zdajemy sobie z nich sprawę.
<laughs>
Jakby reakcja konia na to, co my robimy z ciałem, na przykład, że ta ręka się napina w pewnym momencie, tak, w wyniku, nie wiem, lęku, który nagle poczujemy, to ta reakcja konia czasami uświadamia nam właśnie, co się dzieje w nas. <laughs> Jakby możemy, aha, zobaczyć, że to o mnie, nie? Że jakby tutaj coś się zadziało z tym ciałem, że coś poczułam.
Super, to chyba pójdę poeksplorować, tak mnie zaciekawiłaś tym tematem.
<laughs> Polecam.
<laughs>
Każda godzina, każda minuta spędzona z koniem to jest naprawdę cenny czas. Ale pracuję też z baśniami.
Jak to?
<laughs> Też są wysokoprojekcyjne.
Okej, bardzo serdecznie dziękujemy, Asiu, za tą rozmowę. Myślę, że nie po raz pierwszy, ale nie po raz ostatni. Mam nadzieję, że przyjdziesz do nas ponownie.
Jak tylko zaproszenie, z przyjemnością.
<laughs> Porozmawiamy może głębiej, szerzej o innych tematach jeszcze. Dzięki bardzo. Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Pa.
Pa.
Dziękujemy.